Siemanko, jak już pewnie wiecie, nie jestem normalny, więc kolejna paczka na kanale, kolejna paczka do nas przyszła. No dzieje się ostatnio, dzieje się. Ja muszę ją tu tylko otworzyć z boku sobie jakoś. Dajcie znać, co u was słychać, czy otwieracie też spore ilości, czy raczej wy wolicie na przykład otwierać sobie na tej zasadzie, że zbieracie kolekcję i jak kończycie kolekcję, to już nie kupujecie tych saszetek. Czekam na wasze opinie w komentarzach, jak to u was wygląda. <clears throat> No, zapakowane jest to dość mocno. No ale już mamy chyba. Co jeszcze z boku tylko zrobimy tak ładnie, żeby... Dobra, to co tu się dzieje, to jest chore. Nie wiem, jak to inaczej nazwać, co wam mogę powiedzieć. Uff, no jak sami widzicie, <clears throat> jest tego dość sporo, ja sobie tylko zdjęcie z boku strzelę. Jest tego dość sporo, no ale co, no, będziemy mieli co robić, będziemy się bawić, otwierać. Yy, mam nadzieję, że będzie ciekawie. Yy, widzę, że tutaj jakieś gratisiki dostaliśmy, zobaczymy, ile tego jest. Yy. Tam widzę, jeszcze się zsunęły. Tu są limitki. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Kolejne dziesięć limitek, więc zarąbiście. Teraz sobie je otworzymy. No i będziemy lecieć tak jak ostatnio, czyli nic się nie zmienia. trzydzieści saszetek i go. Go, go Power Rangers. Dobra. Oczywiście liczymy na jakieś super mega trafy, hiper. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dziesięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Pyk, pyk, pyk. No dobra, to tu mogę obniżyć was trochę. Dobra. I co? W tym odcinku pięć kart. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Limitek. Zobaczymy, co tu będzie ciekawego.
Manchester United Martinez. Inter Mediolan Lautaro. Musiala. Okafor i Tavernier. Ok, dobra, to są pięć limitek, które dostaliśmy w gratisie. No i lecimy sobie z saszetkami. Odłożę sobie na bok. Muszę jakoś ładnie usiąść. Dobra. No i lecimy sobie. Jakieś miejsce muszę zrobić, żeby segregować. Dobra. No i lecimy. Zabawę czas zacząć. Bazóweczki oczywiście przelatujemy. Haaland Club sto, Man of the Match i Battler. Oczywiście liczymy na karty Prolit, karty Energy, yy, krystale, yy, blaki. No i co jeszcze? A, no i tego Haalanda tego. Yy, jak on tutaj ma? The Zen Ultimate Celebration. jeden na pięćset. Zobaczymy, no. Miejmy nadzieję, że się uda coś fajnego wypakować. Trochę tych saszetek mam do otwarcia. K cztery. Okej. Okay. Pierwsza karta, Krystal. Co tu się dzieje? Standardowo. Cały dzień nikt nie dzwonił, a jak A jak zacząłem nagrywać, to ktoś dzwoni, no ale do tego akurat jestem przyzwyczajony. Cult Hero. Możecie dać znać. To jakaś taka biedna się wydaje. Możecie dać znać, ile trafię. W sensie ile trafię. Ile złożę z tego kompletów. A pierwsza dyszka widzę, że mega słaba się zapowiada. O, tu Depay przyklejony cwaniak. Druga dyszka. O, dwa kody dali. Niemożliwe. Dali jakieś dobre karty, a nie kody. Bastoni. No klubów sto wysypało w tym odcinku. Co na pewno jest plusem pod względem składania jakichś tam kompletów. Znowu klub sto, patrzcie to. Wayne Rooney, Rooney, <laughs> legendary moment. <coughs> Kaszlnąć mi się chciało. Chciało, kurde. Logo City. Toure, Bateler. Pusto. No mówię, na razie bez szału. Coś tu wpada, ale to wszystko takie widzicie sami. Jest black. No dobra, to już jest spoko. I to Toni Kroos. Całkiem przyzwoicie. One posklejane jakieś są.
Trzeba uważać, żeby nie pominąć jakiegoś tego naszego autografu, który mamy dostać. Cross na karcie Hartiga. Mbappe. Man of the match. Jest Krystal. João Mario, Pedri. I ostatnia dyszka w tym odcinku. Felix na karcie Krystal jeszcze w Atletico. No dla kibiców Atletico nie jest to na pewno karta, którą będą dobrze wspominać, a my mamy kartę Energy. Będzie to Haller. Ach, szkoda, że nie Lewy, bo wiem, że Lewy i Mbappe są takie takimi chodliwymi kartami Energy, ale fajnie, że w ogóle wpadł. Krystal widzę, że jest. Znowu jajka Touré. Krystal. Może nam się uda, kurde, kolekcję złożyć tych krystali. Do jajca wafla. Kolejny krystal. Kolejny. Ciekawe ile będzie. Powyżej dyszki czy nie? Mbappe znowu. Krystal Maeda. Ostatnie dwie, cztery saszetki. <laughs> Kolejny krystal. Razem Giroud. Taki playmaker.
Pusto. I ostatnia saszetka w tym odcinku. Nie jest ona szczęśliwa. Ale zobaczymy, co tutaj będziemy mieli. No, tutaj nic. Tu tylko dwie karty specjalne, więc w ogóle lipa. No ale mówię, no na dziesięć, na trzydzieści saszetek jest karta Energy, jest karta Black. Fajnie, szkoda, że nie było proelitki, bo by był komplecik. No i co? Jeszcze policzymy, ile jest tych krystali. Z ciekawości. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć krystali, więc jest spoko. Ja wam serdecznie dziękuję, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się, pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górę i komentarzu. I zapraszam was oczywiście na grupę na Facebooku, więc siemaneczko i cześć, piąteczka.